Hej, dzisiaj chciałabym Was zaprosić na taki filmik szybki na temat reorganizacji mojej garderoby, ponieważ wprowadziłam się jakieś około półtora roku, tam Wy już pewnie wiecie, że się właśnie przeprowadziłam, bo o tym też dużo mówiłam w filmach. I moim takim marzeniem było właśnie stworzyć garderobę. Miałam taką możliwość, bo stan był deweloperski, więc tak sobie to wymyśliłam, taki wygospodarowałam kawałeczek, że tak powiem, do stworzenia takiej garderoby i zorganizowałam to tak, jak myślałam, że będzie to funkcjonalne. Okazało się w międzyczasie właśnie przez ten okres ponad roku czasu, że niestety to, co ja sobie wtedy wymyśliłam i to, co zrobił mi stolarz, no to niekoniecznie jednak było funkcjonalne, ponieważ najwięcej miałam tak naprawdę drążków, takich, na których oczywiście mogę powiesić różne rzeczy, od bluzek po spodnie, spódniczki, sukienki i tak dalej. Wydawało mi się, że to będzie najlepsze rozwiązanie, ponieważ zawsze tych drążków mi brakowało i dlatego też postanowiłam, że jak garderobę będę robić, to po prostu tych drążków zawsze będzie więcej, najwięcej. No i doszło do tego, że tak naprawdę tych drążków było trochę za dużo. Przede wszystkim nie było żadnych przedziałek pomiędzy tymi drążkami, co utrudniało mi troszeczkę taką organizację i faktycznie kiedy wchodziłam do tej garderoby, to za każdym razem po prostu niekoniecznie widziałam pooddzielane różne typy rzeczy, typy ubrań i może to wydawać się mało istotne, ale jednak tak w codziennym użytkowaniu to bardzo mi przeszkadzało i wszystko miałam wrażenie, że jest taki po prostu bałagan, że wszystko jest w jednym miejscu, nie ma posegregowanych tych oddzielnych kategorii ubraniowych i to mi zaczęło przeszkadzać. Poza tym na dole też nie mieliśmy jakby zagospodarowanej tej przestrzeni i pomimo tego, że to był pokój zamykany tylko na drzwi, z tych tam drzwi przesuwnych, który teoretycznie, do którego wchodziło się tylko tam kilka razy dziennie, to mimo wszystko, wiecie, kurze gdzieś tam sobie fruwają w koło i stwierdziłam, że jednak od dołu tak naprawdę to warto by było to jakoś zabudować i stworzyć tam szufladę, ponieważ miejsca jeszcze jest w zupełności sporo. Mało tego, akurat to miejsce właśnie pod spodem bardzo często było tak zagracane, bo tam się wkładało, na przykład ja projekt Denko sobie tam robiłam, tak, czyli <laughs> kładłam sobie torbę z tymi pustymi opakowaniami, więc stwierdziłam, że tutaj jak najbardziej trzeba byłoby to zmienić. No i wprowadzić przede wszystkim więcej szuflad, więcej półek, dlatego że jednak te drążki, no po prostu, tak jak mówię, okazały się niefunkcjonalne ze względu na to, że wszystko było tak jakby w jednym miejscu i nie było przedziałek pomiędzy tym i to mi przeszkadzało. Poza tym najważniejsza sprawa to tak naprawdę nie było tam właściwego oświetlenia. Wtedy, kiedy my się wprowadzaliśmy, to po prostu nie wiedzieliśmy do końca, jak to będzie wyglądało. Ja też nie wiedziałam, jak będzie wyglądała cała garderoba, a stolarz, który nam to robił, nie zaproponował niczego takiego, nie zasugerował, jakby wykonywał tylko to, co ja sobie gdzieś tam wymyśliłam.
I nie proponował jakby, co byłoby lepsze, jakim rozwiązaniem lepiej byłoby się tutaj posiłkować, więc zrobił nam po prostu tak, jak ja to powiedziałam. Natomiast w międzyczasie, mówię, zaczęłam jakieś tam czerpać inspiracje z internetu, ale też przede wszystkim z moich potrzeb, które wynikały właśnie po tym roku, po ponad roku mieszkania, to po prostu zaczęłam odczuwać jakieś takie potrzeby. Dziwnie to brzmi, ale przede wszystkim po prostu wiedziałam, co w danym momencie jest dla mnie potrzebne, funkcjonalne. W międzyczasie zakupiłam właśnie taką tutaj komodę z Ikei i ją wstawiłam tak właśnie w pionie, bo stwierdziłam, że no właśnie mało mam miejsca, mało mam szuflad, bo tak naprawdę ja nie mam nic poza właśnie tą garderobą, nie mam żadnej szafy, nie mam żadnych komód, mam jedną komodę, która jest w sypialni i ona tylko gromadzi bieliznę. Skarpetki, bieliznę, jakieś tam do spania rzeczy, a tak na jakieś inne ubrania to po prostu nie mamy nic, mamy tylko tą garderobę. Tylko i aż, no bo tak naprawdę tam bardzo dużo rzeczy się mieści. Natomiast no właśnie ona musiałaby być dobrze rozplanowana tak, aby tam wszystko wyglądało tak, jak być powinno, żeby nie było bałaganu, żeby wszystko się pomieściło i żeby było to takie praktyczne. Także to oświetlenie właśnie to było też taki bardzo duży, bardzo duży minus, bo kompletnie nic nie było widać. Więc też tutaj pomyślałam, że właśnie to oświetlenie mogłoby się zmienić i musi się koniecznie zmienić. Także no, mam nadzieję, że będzie Wam się podobał ten filmik, w którym pokażę Wam właśnie, jak to wyglądało. Oczywiście w momencie, kiedy już zdecydowałam się na tą taką reorganizację, postanowiłam, że zrobię też bardzo duży przegląd moich ubrań i robiłam te przeglądy już kilkakrotnie podczas tej przeprowadzki, którą miałam, kiedy się wprowadziłam, przed latem, przed każdym sezonem. Miałam naprawdę ogrom ubrań, które gdzieś tam mi się gromadziły, ponieważ ja jestem może nie chomikiem, nie jestem typem chomika, ale jestem dość sentymentalna i bardzo często ubrania po prostu, jest mi szkoda ubrania wyrzucić, dlatego że wydaje mi się, że ono jeszcze będzie modne albo nie wiem, łączy się z tym jakaś historia, więc jestem sentymentalna co do ubrań. I przez to nagromadziło mi się przez ten bardzo długi czas, nagromadziło mi się bardzo dużo ubrań. Niestety skutkuje to tym, że w momencie, kiedy mamy zbyt dużo tych ubrań, które często już nie są modne, to niestety skutkuje właśnie to tym, że nie widzimy nic w tej szafie. Jeśli właśnie jest ona źle zagospodarowana, niezagospodarowana według naszych potrzeb, no to niestety okazuje się, że bardzo często wchodząc do takiego pomieszczenia mamy ciągle wrażenie, że nie mamy się w co ubrać i to właśnie jest problem typowy kobiet i również mój, że ja za każdym razem, kiedy wchodziłam, to po prostu nie miałam się w co ubrać i okazywało się, że na jakąś okoliczność, którą powinnam mieć coś tam, bo kiedyś kupiłam, to ja nawet tej rzeczy nie wiedziałam, bo ona gdzieś tam była upchnięta. Więc stwierdziłam, że tutaj podczas tego właśnie projektu, że tak powiem, również oczyszczę tą swoją garderobę z ciuchów. Przebiorę dokładnie, ale po prostu bez sentymentów totalnie. Pomógł mi tutaj mój mąż, który oceniał mnie tak bardzo krytycznie, a to nie tak, a to brzydko, a to wyprane, a to takie śmakie.
Część rzeczy też zdarzyło się, że są na mnie ciut za małe albo gdzieś tam coś wisi, więc naprawdę tak bez sentymentów zrobiłam tu taki totalny przegląd i wyciągnęłam z szafy wszystko, co miałam i po prostu miałam taki bajzel chyba w 3 pokojach, ale wyciągnęłam wszystko i posegregowałam, no i właściwie naprawdę bardzo dużo rzeczy mi się uzbierało. Część rzeczy wywaliłam totalnie do tych takich właśnie żółtych pojemników, część rzeczy gdzieś tam komuś oddałam i część rzeczy zostawiłam. Jeśli macie ochotę, to nagram Wam również wyprzedaż szafy, ale to już taka wyprzedaż jest z rzeczami naprawdę fajnymi, które mam nadzieję, że Wam przypadną do gustu. Ja przyszykuję te rzeczy, poszukuję, popiorę i zrobię taką właśnie wyprzedaż, bo naprawdę tych rzeczy mam sporo, a szkoda mi jest ich wyrzucić, bo są w całkiem fajnym stanie. Więc tak to tutaj wymyśliłam sobie. Te prace trwały, powiem Wam, 2 dni, tak naprawdę kilka godzin łącznie, natomiast rozłożone było na 2 dni. Stolarz, który właśnie robił nam tą garderobę, modyfikował tą garderobę, tak naprawdę jest już naszym znajomym, który nam tutaj bardzo wiele rzeczy zrobił w mieszkaniu. Jestem niesamowicie z niego zadowolona. I ja już dokładnie wiedziałam, co chcę, my o tym rozmawialiśmy już dużo wcześniej, natomiast ja tutaj zdecydowałam się na to dopiero po ślubie, no po prostu nie miałam za bardzo głowy do takich rzeczy jeszcze przed ślubem, więc zdecydowałam się właśnie po. I tutaj moje pomysły oczywiście były zawarte w ten projekt, natomiast również on jest, stolarz właśnie jest takim bardzo pomysłowym człowiekiem i doradzał mi, odradzał pewne rzeczy, więc wspólnie doszliśmy do jakichś fajnych tutaj uzgodnień i bardzo fajnie to wszystko się udało zmodyfikować. Przede wszystkim to, co tutaj widzicie, jest oświetlenie LEDowe, czyli coś, co powoduje, że automatycznie wszystko jest widoczne. W momencie, kiedy zapalamy światło, no to całe to światło pada właśnie na ubrania, bo jest tutaj właśnie pod tą listwą, pod tą deską, więc jest naprawdę cudownie oświetlone. I przycisk jest, bo ten kontakt został poprowadzony gdzieś tam przy ścianie, nie znam się na tym zupełnie, nie obserwowałam nawet, ale przycisk jest tutaj właśnie przy tych półeczkach, także tego też tak mocno nie widać. Można oczywiście zapalić to stare światło, ale można oba zapalić, ale no, różnicę widać gołym okiem, więc tak naprawdę nie ma sensu włączać tego właśnie starego oświetlenia. I wprowadzone są przede wszystkim te szuflady na dole. To jest bardzo dobry pomysł, ponieważ tak jak mówiłam, te właśnie kurze, które zawsze gdzieś tam w powietrzu się unoszą, nie wiadomo skąd, tak naprawdę nawet jak nie chodzimy, to one zawsze, zawsze będą. One gdzieś tam sobie wirowały pomiędzy ubraniami, które na dole wisiały, więc dla mnie to było przede wszystkim podstawą, aby zabudować tą część na samym dole. Przy odkurzaniu nawet jest też wygodniej, bo nie musimy w te zakamarki gdzieś tam próbować dotrzeć, tylko automatycznie łatwiej się odkurza. Wiadomo, że co jakiś czas trzeba czyścić te meble i od kurzu też przecierać, natomiast mam wrażenie, że od dołu tego kurzu jest jak najwięcej, więc w tym momencie to, że się zabudowało tą część, to myślę, że jest dużo lepszym rozwiązaniem. No i tutaj powstała też szuflada, cały taki jakby słupek, ona jest też zamykana tak, aby się nie kurzyło. I tutaj ja jeszcze tak naprawdę Wam powiem, że nie zagospodarowałam wszystkiego tak jak należy i jeszcze nie mam tak, no dużo jest miejsca i teraz na razie jeszcze nie mam takich pomysłów dokładnie jak chcę, gdzie każda rzecz ma wisieć, więc teraz to, co Wam pokazuję, to jest tylko taka wersja robocza. Automatycznie ciuchów mam mniej i to mi się podoba, bo teraz mniej więcej sobie to tak ułożyłam, jakbym chciała i widzę więcej. I widzicie, to tak właśnie jest, że mniej znaczy więcej. Jeśli mamy mniej rzeczy, ale takich, które faktycznie nam pasują, które są odpowiednie na różne okazje, to mamy naprawdę z czego wybierać i wtedy to wszystko jakby idzie nam łatwiej. Natomiast kiedy mamy multum rzeczy, które są jedno pod drugim, czy obok drugiego gdzieś tam mocno zagęszczone, to naprawdę tego nie widać, więc ja starałam się właśnie to troszeczkę zminimalizować i będę starała się jeszcze, bo nie powiedziałam jeszcze ostatniego słowa, ale bardzo się cieszę, że taką decyzję podjęłam z tą segregowaniem odzieży, bo naprawdę już trochę zaczęło mnie to przytłaczać i tak naprawdę zaczęłam się wkurzać, że naprawdę nie mam nic w tej szafie takiego, co mogłabym założyć, a po przesortowaniu tego wszystkiego okazało się, że wcale nie, że mam, tylko te rzeczy po prostu gdzieś tam są zapomniane, rzucone, nie wyeksponowane. Także jeśli macie ochotę, ponieważ tak jak powiedziałam, jeszcze to nie jest ten stan taki ostateczny i na pewno ta moja garderoba, w ogóle co mam w garderobie, na pewno się zmieni, więc jeśli macie ochotę zobaczyć taki filmik, w którym zaprezentuję Wam, nie wiem, poszczególne ubrania, czy na przykład jak ta garderoba została właśnie może nie urządzona, bo ten filmik tego dotyczy, ale co mam w garderobie, to dajcie mi znać, z chęcią zrobię Wam taki filmik. Tymczasem to by było wszystko. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie i pozdrawiam. Pa, pa!